Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, rozpoczynamy nowy cykl e, dotyczący kredytobiorców złotówkowych. Dlaczego o tym mówimy? A dlatego, że trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Sąd Okręgowy w Katowicach wydał postanowienie o zabezpieczeniu poprzez wykreślenie wskaźnika WIBOR z umowy kredytu złotówkowego. Dlaczego to takie przełomowe? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Sąd Okręgowy w Katowicach decyduje, że na czas procesu przez cały okres zarówno pierwszej, jak i drugiej instancji kredytobiorcy złotówkowi będą mieli wykreślony WIBOR ze swojej umowy. Dlaczego? A to dlatego, że zdaniem sądu na podstawie wniosku o zabezpieczenie można było stwierdzić, że bank nie wykonał obowiązków dotyczących obowiązku informacyjnego wobec kredytobiorcy złotówkowego. Kredytobiorca złotówkowy powinien dowiedzieć się, że ten wskaźnik jest ruchomy, że ten wskaźnik jest uzależniony od różnego rodzaju wskaźników zewnętrznych, a tego w ogóle nie było przedstawiane. Dlatego też tutaj warto powiedzieć, że ta precedensowa decyzja Sądu Okręgowego w Katowicach potwierdza, że jeżeli taka właśnie będzie decyzja, taka będzie linia orzecznicza, to kredytobiorcy złotówkowi mogą liczyć na wykreślenie WIBOR-u, a zatem wrócenie do realnych kwot swoich rat kredytu. W przypadku właśnie tego wyroku, z tego postanowienia z trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy do czynienia z sytuacją, w której z raty miesięcznej, która wynosiła ponad sześć tysięcy złotych, kredytobiorczyni zaczęła płacić, zaczyna płacić ratę w wysokości około tysiąca siedmiuset złotych. Jest to podyktowane właśnie wykreśleniem WIBOR-u i pozostawieniem oprocentowania tylko na podstawie marży banku, która w tym wypadku wynosiła dwa przecinek dziewiętnaście procent. Warto powiedzieć, że właśnie to wykreślenie WIBOR-u wynika z faktu, że została naruszona dyrektywa unijna, dyrektywa konsumencka dziewięćdziesiąt trzy trzynaście, która właśnie obowiązek informacyjny na banki nakłada. Jak Państwo zapewne wiedzą, sytuacja kredytobiorców złotówkowych bardzo się zmieniła. Sytuacja kredytobiorców złotówkowych jest dramatyczna. Wielu kredytobiorców złotówkowych zaczęło płacić ratę dwa razy większe niż w momencie, kiedy brało kredyty. Z czego to wynika? Mianowicie wskaźnik WIBOR wynosił zero przecinek dwadzieścia cztery setne i to powodowało, że to oprocentowanie kredytów było bardzo niskie przy niskiej marży banku. Teraz to oprocentowanie jest dużo, dużo wyższe. Dlaczego? Dlatego, że wskaźnik WIBOR przez ten ostatni rok wzrósł aż do siedem przecinek trzydzieści dziewięć setnych procent. A to oznacza tyle, że z kredytu, który był oprocentowany w wysokości około dwa i pół procent, nagle mamy kredyt oprocentowany prawie dziesięć procent. To jest rzeczywiście bardzo duża zmiana, to jest rzeczywiście bardzo duży wzrost raty kredytu. Sąd Okręgowy w Katowicach jest e, rzeczywiście pierwszy. Tutaj to postanowienie o zabezpieczeniu wskazuje kierunek, w jakim będą postępowały sądy e, okręgowe w Polsce właśnie w sprawach kredytów złotówkowych. Te kredyty złotówkowe to rzeczywiście duży problem dla wielu kredytobiorców, a wskaźnik WIBOR jest rzeczywiście podstawa, jest ewidentna podstawa do tego, żeby wykreślać ten wskaźnik z umowy. Jak szacuje się, ile jest takich umów kredytów złotówkowych właśnie z tym niewłaściwym WIBORem? No, według szacunków około dwóch milionów kredytobiorców ma takie kredyty i ta, z takimi kredytami może pójść do sądu. Najwięcej ma tych kredytów w banku P K O B P, drugi jest bank P K O S A, a trzeci I N G Bank Śląski. I tutaj właśnie to postanowienie dotyczy zabezpieczenia w postępowaniu przeciwko I N G Bankowi Śląskiemu, z, spółka akcyjna. Proszę Państwa, reasumując, kredytobiorcy złotówkowi wreszcie mają przełomowe orzeczenie. Kredytobiorcy złotówkowi mogą iść do sądu o wykreślenie WIBOR z ich umowy. Szołajski Legal Group pomaga kredytobiorcom złotówkowym i będziemy również z Państwem takie umowy kredytu, kredytu złotówkowego wnosić do sądu o wykreślenie WIBOR-u. Bardzo dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Dziękuję i do usłyszenia.